Siemaneczko. Przy środzie chudziaka wczoraj wylaliśmy. No tam szybka akcja, wysłał. Pojechał. Drugi dzień fajnie chłodno. Choć wieje. A no to daj ten nowy się rozwinie. Go wywal. Yy, ja sobie sznurki rozciągam, będę ośki nabijał. Później to jest zbrojenie, tam dzylność to jest masakra. Także sobie ponabijam w narożnikach, gdzie będziemy mieli też, żeby linię złapać. Yy, no i wrzucamy zbrojenie. Pokręcimy fajki, elki, później siatki pod te stopy, tam słupy. Dzwonić po kierowniczkę, niech odbiera i jeszcze załatwić beton, czy będzie na piątek, może na sobotę. W piątek ma padać. Niby. Chcę to na weekend wylać, bez święty spokój. Sobie przeschnie. I od poniedziałku atakować. Dobra, idę powbijać. Kurde, deszcz nas zegnął. No, ośki ponabijane, poznaczone, gdzie są słupy. Sobie teraz nabijam szósteczki. To wtedy wiadomo, odkąd tu kręcić. O, jak woda stoi. Siateczki już mamy, zbrojenie mamy wrzucone. No i zaczynam kręcić elki. Ale wypijemy kawę i może przejdzie. Elki, kostka pod spód. Lub tam są takie plastikowe, chyba na sześć centymetrów można kupić. Poskręcamy złączki, wszystko, fajki. Tutaj trzpienie powyciągam do góry. No jest tutaj taki duży słup. Tak mówiłem, no i tam. Tu jest zmiana, mniejsze okno, ale tu był narożnik przesunięty, także tam już skleciłem razem dwa. Bo tamten słup jest do tamtego słupa, jest podciąg od stropu. No i tu jest następny słup do okna na dziewięćdziesiąt centymetrów. Trochę będzie tulania. Ogólnie metr dziewięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt, tam chyba nawet dwa metry żelbetu. Tam dziewięćdziesiąt i chyba dwadzieścia cztery słup. No i złączki się poskręca, się poustawia. Będzie dobrze. Prawie na środku. No bo tu był, było zostawione na słup i to jest, ściachaliśmy tutaj te uskoki i, i dolną siatkę zrobiłem z jednego pręta, tam chyba dwa czterdzieści też wyszło. I tu będzie słup, no już trochę zmyło farbę. dziewięćdziesiąt centymetrów słup, przerwa i dwadzieścia cztery słup, trzpień.
Ktoś tam się pytał na, na tym w komentarzu, jak ja, jak ja kopię, jak mam nic nie zaznaczone. Miałem sprayem psiknięte zielonym, tylko na tym piasku suchym tak nie było widać. A w miarę tak na środku wyszło. Jest w normie. To i tak ławy były pięćdziesiątki, a łyżkę mam sześćdziesiątkę, także jest zapas jakiś lewo, prawo, żeby to poustawiać. Dobra, idę, bo pada. Na kawkę. Pada! Już drugi raz. A czterdzieści, sto sześćdziesiąt. Aby nie poobrywało. Chociaż się piasek nie będzie sypał. Jeszcze kostki mało muszę dowieść.